Pawle, za nami czternasta edycja Mam Talent, zająłeś drugie miejsce. Wielkie gratulacje. Czy jesteś z siebie dumny?
E, dziękuję bardzo. Tak, e, jestem bardzo się dumny. Był to dla mnie wielki zaszczyt, że mogłem wystąpić tutaj tak, na tak dużej scenie. E, I przełamałem swój też stres e, przy, przed występowaniem na, na scenie, bo to był mój piąty raz w życiu na scenie, więc jakby mega jestem zadowolony, że wszystko mi się udało.
Piąty raz, ale czy najbardziej stresujący ze wszystkich poprzednich?
Tak, bo nie występowałem na tak wielkiej scenie z tyloma kamerami i z taką ekipą. I też z tego miejsca chciałem po- podziękować ekipie e, T V N, e, osobom, które montowały scenę i demontowały moją scenę. Zrobili to w dwie minuty, więc e, szacun dla nich.
To była ekspresowa praca, ale wszystko poszło gładko z tego, co widziałam. Nie stresowałeś się. Wydaje mi się, że byłeś troszeczkę w innej bajce, jak występowałeś. Czy to prawda?
E, tak, chociaż e, chciałem pokazać swoim występem, e, że pole dance jest e, ciężką dyscypliną i mam nadzieję, że złamałem ten stereotyp. I co? Zapraszam na salę treningową.
Można się zapisać do ciebie.
Tak, oczywiście prowadzę swoją szkołę w Warszawie, więc zapraszam.
A przed udziałem w Mam Talent, z jakimi komentarzami spotykałeś się na co dzień? Odnośnie twojej pasji, tym, czym się zajmujesz?
E, były różne komentarze, ale nie zwracałem na nie uwagi.
Okej, czyli po prostu koncentrowałeś się na celu.
Dokładnie. I nadal to robię.
Tak. Bardzo pięknie. A powiedz mi, z którym jurorem najbardziej się dogadywałeś? Kto zrobił na tobie największe wrażenie na żywo? Bo wiadomo, że czasami inni, inni ludzie są w internecie, a inni na żywo.
E, wydaje mi się, że wszyscy jurorzy.
Mhm. A jakbyś tak, nie wiem, podsumował, e, jakie może lekcje wyciągnąłeś z programu?
E, z mojego pro-, z programu, z Mam Talent, e, że trzeba być przygotowanym i trzeba wszystko lepiej planować, bo niestety, e, nie zaplanowałem tego, że dostałem się tutaj do, do finału. No i układ, który przygotowałem, zrobiłem to w cztery dni i jestem z siebie dumny, że sam wybrałem muzykę i sam ułożyłem całą choreografię, więc dla mnie to jest sztos i czuję się wygrany, że w tak krótkim czasie osiągnąłem to.
Czyli cztery dni intensywnych ćwiczeń, po ile godzin dziennie mniej więcej? Jak to wyglądało?
Mm, z przerwami, ale tak łącznie z przerwami, no to było no pięć sześć godzin.
Pięknie. A kimś się w ogóle inspirowałeś przy układaniu tej choreografii? Czy raczej to była twoja wyobraźnia i twoje doświadczenie?
Mm, e, wzorowałem się, moją wielką inspiracją jest Albert Amores z Hiszpanii, jak również Yvonne Smink z Francji. I co? No i też moja głowa. No starałem się wymyślać i chciałem po prostu przekazać to, co chciałem przekazać publiczności. I mam nadzieję, że każdy będzie wierzył w siebie nawet w tych najgorszych sytuacjach, bo, bo warto. I nie warto jakby, znaczy warto wierzyć w siebie i nie odpuszczać.
I widzowie, o tym pamiętajcie. E, Czy jest w ogóle jakiś inny program telewizyjny, który cię interesuje? Chciałbyś jeszcze w czymś wziąć udział? Po oczywiście odpoczynku.
No zależy, kto mnie zaprosi.
Czyli jesteś otwarty na inne propozycje?
Tak, jestem bardzo otwarty.
A co sądzisz na przykład o takiej formacie jak Taniec z Gwiazdami? Troszeczkę e, nadal taniec, ale jednak troszeczkę inny.
Mm, mógłbym spróbować, chociaż, e, bardziej swobodnie czuję się na rurce niż na podłodze, ale warto wychodzić ze swojej strefy komfortu. Ja wyszedłem i byłem właśnie w tym programie i się cieszę, bo mam mega teraz doświadczenia i Jestem pewny, że Mistrzostwa Świata, które mam w grudniu, pójdą mi rewelacyjnie jak tutaj.
Trzymam kciuki za ciebie i bardzo ci dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Pa!